Dzień dobry. Gdyby poznawanie obwodów elektrycznych rozpocząć od przykładów, wypadałoby zwrócić uwagę na plątaninę przewodów, drutów czy też kabli, jak niektórzy mówią, wokół nas. Z boku, nad nami, pod nami, w ścianach, pod podłogą, w pobliżu sufitu mamy do czynienia z różnymi przewodami, z obwodami prądu elektrycznego. Jedna z moich koleżanek, przygotowując się do egzaminu na prawo jazdy, gdy zajrzała do samochodu, zobaczyła tam również taką wiązkę przewodów, powiedziała: i tu tyle tych drutów, po co aż tyle? A zatem obwody elektryczne, obwody prądu elektrycznego otaczają nas ze wszystkich stron. Warto zatem je dokładniej poznać. Ale niestety nie dysponujemy zmysłem, który nam od razu wskaże, że w obwodzie płynie prąd elektryczny. Weźmy na przykład żelazko, włączę zasilanie, płynie przez nie prąd elektryczny, ale właściwie tego nie dostrzegamy. Niewiele tu jest do pokazania. Dopiero zjawiska wtórne, jakieś świecenie, ogrzewanie świadczą o tym, że w obwodzie rzeczywiście płynie prąd elektryczny. A zatem trzeba będzie stosować tu metody pośrednie. Odpowiednie przyrządy, mierniki poinformują nas o tym, że w obwodzie płynie prąd elektryczny. Teraz podłączyłem taki miernik w tym obwodzie i jeżeli teraz włączę żelazko, miernik nam wskaże przepływ prądu elektrycznego. Mało tego, możemy nawet odczytać, jaki to jest prąd, a więc dokonać pomiaru. Poznawanie obwodów elektrycznych warto rozpocząć od przypomnienia sobie najprostszego obwodu, którym zakończyliśmy nasze poprzednie spotkanie. Przypomnę, że mieliśmy do czynienia z kondensatorem, który ładowaliśmy z baterii. Przewody razem właśnie z tym układem, z baterią i z kondensatorem właśnie stanowią obwód elektryczny. Do tego podłączony jest silniczek, który może napędzać takie koło nieco większe. I teraz ładuję kondensator. Obrót tego koła świadczy o tym, że w obwodzie popłynął prąd elektryczny. Teraz odłączę baterię i rozładowuję kondensator również przez silnik. Znów obrót tego koła, obrót silniczka świadczy o tym, że w obwodzie popłynął prąd elektryczny. Wówczas interpretowaliśmy to w ten sposób, że naładowany kondensator może wykonać pracę, posiada energię i rzeczywiście to, o czym będziemy mówić, ma związek z energią.
Żeby jednak systematycznie przypomnieć te wszystkie wiadomości, które się z tym wiążą, warto poznać inne przykłady ładowania i rozładowania kondensatora. Silniczek elektryczny może wykonać pracę, unosząc obciążnik na pewną wysokość. Może to zrobić wówczas, kiedy będzie zasilany, uzyska pewną porcję energii. Energię może mu dostarczyć kondensator, ale wówczas, kiedy jest naładowany. Zatem rozpoczynamy od ładowania kondensatora. Uwaga, ładujemy kondensator. Prawdopodobnie kondensator już jest naładowany, wobec tego odłączam teraz zasilacz i zamykam obwód. Obserwujemy silniczek z ciężarkiem. Uwaga. A więc rzeczywiście wykonana została praca, ciężar został wzniesiony na pewną wysokość. Jeszcze raz ładuję kondensator. Prawdopodobnie posiada on już energię w postaci elektrycznej, to znaczy, że może dostarczyć prądu elektrycznego. Spróbuję to sprawdzić, posługując się żaróweczką. Łączę żaróweczkę z zaciskami kondensatora. Świecenie świadczy o tym, że rzeczywiście uzyskaliśmy prąd elektryczny. Kondensator się rozładował. Jak zmienia się natężenie tego prądu albo napięcie na zaciskach kondensatora? Teraz wykorzystam taki układ kondensatorów blokowych i te kondensatory naładuję z tego samego zasilacza. W obwodzie znajduje się miernik. Obserwujemy wskazania tego miernika. Łączę do zasilacza. Wskazówka się wychyliła, wskazuje maksymalne napięcie, bo układ jest połączony teraz z zasilaczem. Kiedy odłączę ten przewód, będziemy mieli już układ tylko kondensator i miernik. Obserwujemy wskazania miernika. Uwaga, start! Widzimy, że wskazania miernika maleją. Ale jak maleją? Powtórzę jeszcze raz doświadczenie. Uwaga, ładuję. Mamy już maksymalne napięcie. I teraz jeszcze raz rozładowanie. Uwaga, start. No dobrze byłoby mierzyć czas tego rozładowania, ale widzimy i tak, że wskazania miernika maleją początkowo szybko, później coraz wolniej. Interpretację tego doświadczenia poprzedzimy przypomnieniem podstawowych wielkości. Pracę obliczaliśmy w ten sposób jako zmianę energii, albo też jako iloczyn ładunku przez różnicę potencjałów. W ten sposób możemy w szerszej postaci zapisać to ostatnie wyrażenie.
Zdefiniowaliśmy również jednostki, mianowicie 1 V to jest stosunek 1 dżula energii lub też wykonanej pracy do 1 kulomba. A tak zapisujemy tę zależność w skrócie. Teraz doszła do tego nowa wielkość, natężenie prądu. Oto schemat pokazujący nasze doświadczenie. Kondensator o pojemności C ładowaliśmy początkowo z baterii. Mogliśmy to robić za pośrednictwem silniczka, miernika, żarówki, no jakiegoś wskaźnika. Następnie odłączyliśmy baterię, następowało rozładowanie przez bardzo duży opór elektryczny. Początkowo prąd był bardzo silny, spadał jednak początkowo szybko, później coraz wolniej. Jeżeli zmierzymy natężenie prądu i czas rozładowania, można wyznaczyć ładunek, bo tak właśnie definiujemy ładunek elektryczny w powiązaniu z natężeniem prądu. Taka elementarna cegiełka tego, albo taki elementarny kwadracik pola powierzchni tej właśnie figury może nam ilustrować właśnie jednostkę. Gdyby to był 1 amper razy 1 sekunda, mielibyśmy również jednostkę ładunku. I to nam podpowiada, że można w ten sposób wyznaczyć ładunek kondensatora naładowanego. Prościej można byłoby wykonać to doświadczenie, gdyby udało nam się utrzymać stałe natężenie prądu elektrycznego, bo wówczas wykresem byłaby taka prosta pozioma. Natężenie prądu jest stałe, wobec tego mielibyśmy tu do czynienia z prostokątem i wówczas bok razy bok, pole tego prostokąta ilustrowało nam ładunek kondensatora, ładunek elektryczny. Można to zrobić w ten sposób, zmieniając ten opór w obwodzie, albo wykorzystać układ elektroniczny, w którym opór będzie zmieniał się automatycznie. Ładować będziemy kondensatorek z baterii około 9 V. Miernik pokaże nam prąd rozładowania. Najpierw ładujemy ten kondensator, ustawimy sobie ten prąd na około 100 mikroamperów, 100 milionowych części ampera. I teraz równocześnie z odłączeniem baterii, ja mam tu specjalny taki wyłącznik, włączam sekundomierz. Uwaga, start, stop. No, trwało to prawie 2 sekundy. I teraz rachunek będzie prosty. 100 mikroamperów razy 2 sekundy to jest 200 mikrokulombów.
Oto taki był ładunek. Napięcie początkowe wynosiło około 9 V. Gdyby to było 10 V, wówczas kiedy podzielimy 200 mikrokulombów przez 10, otrzymujemy pojemność kondensatora 20 mikrofaradów. Tu było jednak napięcie nieco mniejsze, wobec tego oznacza to, że ta pojemność była nieco większa, ponad 20 mikrofaradów. I w ten oto sposób można szybko wyznaczyć pojemność kondensatora. Oczywiście są i inne metody, ale to jest ta metoda podstawowa, w zależności od ładunku i napięcia początkowego, potencjału między okładkami tego kondensatora. Pozostaje nam jeszcze do określenia ta jednostka podstawowa dla nas nowa, mianowicie przypomnę, że jednostka natężenia prądu 1 amper może być zdefiniowana jako stosunek 1 kulomba przez 1 sekundę. Kulomb to jest jednostka ładunku, pochodzi od nazwiska uczonego, którego oglądaliśmy na naszych poprzednich zajęciach. No teraz wypadałoby pokazać ampera, ponieważ od jego nazwiska pochodzi ta jednostka. Uczony ten zajmował się badaniem obwodów elektrycznych, a zwłaszcza zjawisk magnetycznych, które im dotyczą. W ten sposób dochodzimy już do poznania wszystkich elementów składających się na prosty obwód elektryczny. To jest właściwie przypomnienie. Źródło prądu, odbiornik, jakiś opór, może to być na przykład żaróweczka, miernik natężenia prądu, zwany amperomierzem, i miernik napięcia na zaciskach na przykład żarówki, czy tak jak tutaj żarówki i amperomierza łącznie, albo też na zaciskach źródła tego napięcia, czy też źródła prądu. A więc powtarzam jeszcze raz, źródło prądu, odbiornik i dwa mierniki, woltomierz i amperomierz. Oczywiście przewody łączące. Do czego można wykorzystać wskazania mierników? To Państwo również pamiętają, zatem tylko przypomnę, że kiedy podzielimy wskazania woltomierza przez wskazania amperomierza, czyli napięcie przez natężenie prądu, obliczamy opór elektryczny tej części obwodu. Natomiast jeżeli pomnożymy te wskazania, otrzymamy moc pobieraną właśnie przez ten fragment obwodu, do którego podłączony jest woltomierz. Radziłbym przy najbliższej okazji poznać dokładniej ten obwód, nauczyć się odczytywać wskazania przyrządów, no i opanować montaż, sam montaż. Najlepiej wykonać te doświadczenia w pracowni szkolnej, no i możliwe, że i w domu. W tym przypadku, jeżeli chodzi o źródła zasilania, mogą być takie na przykład baterie dostępne w handlu z żarówką czy jakimiś kawałkami drutu, myślę, nie będzie kłopotów. Mogą być kłopoty z miernikami. I wówczas również trzeba by było sobie w jakiś sposób radzić.
Tak można wykonać najprostszy miernik. Potrzebny do tego na przykład jest kompas, pudełko, może być od zapałek. Nawijamy kilka zwojów drutu.
Łączę teraz wszystko razem. Umieszczam kompas w pudełku. Obwód zawiera baterię i wskaźnik, żaróweczkę. Zamykam obwód, obserwujemy wskazania kompasu. Tak jak wskazówka miernika, wychylenie pokazuje nam, że w obwodzie płynie prąd elektryczny. Jeszcze raz. Otwieram obwód, wskazówka się uspokoi i teraz znów zamykam obwód.
Jeżeli dysponujemy zwojnicą zawierającą większą liczbę zwojów, wówczas zamiast igły kompasu wystarczy kawałek stali z zaostrzonymi takimi końcami, którą możemy ustawić właśnie w tej zwojnicy. No i teraz, gdy zamknę obwód, obserwujemy wychylenie, dość mocne wychylenie wskazówki. Aż za mocne, jeszcze raz powtórzę, właśnie, aż zaczepia nam. Troszeczkę odsunę. Tak. To świadczy o tym, że w obwodzie płynie prąd elektryczny. Takim miernikiem również można byłoby się posługiwać. Czas wobec tego chyba już na sformułowanie pierwszych praw dotyczących obwodu elektrycznego. Zacznijmy od postawienia zasadniczego pytania. Od czego zależy natężenie prądu w obwodzie? Do tego celu wykorzystamy obwód właśnie takiego typu. Bateria, którego liczbę ogniw będziemy mogli zmieniać, jakiś odbiornik, no i mierniki, które nam pokażą, jakie jest napięcie na zaciskach i jaka jest wartość natężenia prądu.
W obwodzie mamy dwa mierniki, amperomierz i woltomierz. Będziemy pobierali prąd kolejno z jednej baterii, tak jak teraz. Odczytujemy wskazania mierników, napięcie i natężenie prądu w obwodzie. Teraz pobieram prąd z dwóch baterii i z trzech baterii. Widzimy, że ze wzrostem napięcia wzrasta natężenie prądu. Jeszcze raz powtórzymy to doświadczenie. Z jednej baterii, z dwóch i z trzech.
Tak można sobie wyobrazić wyniki pomiarów przedstawione graficznie. Punkty te leżą na jednej prostej, co jest ilustracją zależności wprost proporcjonalnej. Możemy powiedzieć, że jest to zależność liniowa. Ze wzrostem napięcia wzrasta natężenie prądu. Można było powiedzieć, że natężenie prądu jest proporcjonalne do napięcia przyłożonego do końców tego odbiornika, w którym płynie dany prąd.
Jeżeli ta zależność jest wprost proporcjonalnością, tak to można powiedzieć, to znaczy, że stosunek tych dwóch wielkości jest stały. Jak Państwo pamiętają, stosunek tych dwóch wielkości wyraża opór elektryczny. Przedstawiamy to symbolem R. Zatem opór elektryczny rzeczywiście można obliczyć w ten sposób, dzieląc napięcie na zaciskach danego odbiornika przez natężenie prądu płynącego przez dany odbiornik. Wypadałoby teraz postawić następne pytanie. Warto tylko sobie jeszcze przedtem przypomnieć, że tak możemy określić również jednostkę oporu elektrycznego. Kiedy przez przewodnik płynie prąd 1 ampera, a napięcie na zaciskach wynosi 1 V, wówczas mamy do czynienia z jednostką oporu elektrycznego, którą nazywamy ohmem. Ohm również pochodzi od nazwiska uczonego, który zajmował się badaniem obwodów elektrycznych. I w ten sposób sformułowaliśmy pierwsze prawo, które można by było tak właśnie określić, że natężenie prądu płynącego przez przewodnik zależy od napięcia. Chciałoby się teraz postawić następne pytanie. Od czego zależy opór elektryczny? Pozornie wydawałoby się, że odpowiada na to pytanie ten wzór, że opór elektryczny można w ten sposób obliczyć. Czy to znaczy, że opór elektryczny zależy od napięcia i natężenia? Oto z tego wykresu widzimy, że kiedy zmieniało się napięcie, zmieniało się również i natężenie, a stosunek tych dwóch wielkości pozostaje tutaj stały. A więc nie można powiedzieć, że opór elektryczny zależy od napięcia i natężenia. W ogóle prąd elektryczny można sobie wyobrazić jako uporządkowany strumień nośników elektryczności. W metalach jest to strumień elektronów. Ten strumień elektronów porusza się między węzłami sieci krystalicznej. Dochodzi tam do pewnych zderzeń, a więc do pokonywania pewnych oporów i to właśnie charakteryzuje nam opór elektryczny. Od razu z tego widać, że prawdopodobnie opór elektryczny zależy od rodzaju materiału, przez który płynie prąd elektryczny. Ale czy tylko? Żeby odpowiedzieć na to pytanie, wykonamy następne doświadczenie. Wykorzystujemy źródło zasilania, mierniki i rozpięte obok siebie przewody z różnych materiałów, do których za pośrednictwem tego zacisku możemy doprowadzać napięcie. Tym razem obwód będziemy zasilać pod stałym napięciem. Odczytujemy wartość tego napięcia, wskaże je woltomierz. Wynosi ono w przybliżeniu 1 V. A teraz kolejno w obwodzie umieszczać będziemy poszczególne przewody rozpięte tu na ramie. Odczytujemy wartość natężenia prądu. Wskaże nam drugi miernik tę wartość. Uwaga, pierwszy przewód. Takie jest natężenie prądu. Drugi znacznie mniejsze. Przypominam, ponieważ napięcie jest stałe, w tym przypadku cały czas wynosi 1 V. Wobec tego, jeżeli natężenie prądu jest mniejsze przy stałym napięciu, to znaczy, że opór elektryczny jest tym razem większy. Następny przewód.
Natężenie prądu znacznie większe, to znaczy, że opór elektryczny jest jeszcze mniejszy, znacznie mniejszy od pierwszego. I czwarty przewód, no tym razem przekraczamy możliwości wskazań tego miernika, czyli opór elektryczny w przypadku jest bardzo mały. Można teraz zauważyć, że te przewody różnią się grubością, a dokładniej powiem polem przekroju poprzecznego. Po prostu w ten sposób, że tu są zwinięte dwa takie same druty jak tu. Porównajmy zatem opór tego pojedynczego przewodu. Takie są wskazania miernika. A teraz dwa przewody razem zwinięte tego samego rodzaju, długość taka sama, natężenie prądu jest większe, to znaczy, że opór elektryczny jest znacznie mniejszy. Czy opór elektryczny zależy od długości przewodnika? No, sprawdźmy to w tym pierwszym przypadku. Jeszcze raz popatrzmy na wskazania miernika. Tyle on wskazuje. A teraz zmniejszam długość, przesuwając ten górny zacisk w dół. Uwaga. Maleje długość, natężenie prądu wzrasta, to znaczy, że opór elektryczny maleje. Teraz zwiększam długość, natężenie prądu maleje, to znaczy, że opór elektryczny wzrasta. Widzimy, że opór elektryczny zależy od długości przewodnika i wzrasta ze wzrostem tej długości.
A oto wyniki naszych doświadczeń. Tu można zauważyć, że ze wzrostem długości zwiększa się opór. Jeżeli długość przewodnika wzrasta dwukrotnie, opór jest również dwukrotnie większy. Tu trzykrotnie większy. Natomiast kiedy będziemy zwiększać pole przekroju poprzecznego, zamiast jednego przewodnika będziemy brali dwa przewodniki, teraz cztery, tyle razy opór maleje. Z 2R mamy R i tu mamy 1 drugą R. Zatem opór elektryczny rzeczywiście zależy od długości przewodnika, to jest zależność prosta, zależy od pola przekroju poprzecznego i to jest zależność odwrotna. A zatem we wzorze na obliczanie oporu mamy w liczniku długość przewodnika, w mianowniku pole przekroju poprzecznego. Współczynnik, który tu występuje, charakteryzuje materiał, z którego jest zrobiony ten przewodnik, ten przewód, przez który płynie prąd elektryczny. Przekształcając ten wzór, można znaleźć sposób obliczania tego współczynnika. Jak widzimy, trzeba opór elektryczny pomnożyć przez pole przekroju poprzecznego tego przewodnika i podzielić przez jego długość. Jednostką, która tu wystąpi, będzie ohm razy na przykład jednostka przekroju poprzecznego, metr kwadratowy dzielona przez metr, czyli ohm razy metr. Można to tak obrazowo powiedzieć, że liczbowo jest to równe oporowi takiej kostki, której krawędź wynosi 1 metr. Można też pole przekroju poprzecznego mierzyć w milimetrach kwadratowych, a długość w metrach. Tak właśnie zrobimy, bo ten współczynnik ma dość duże znaczenie. Nazywa się oporem właściwym. Czasami znajdziecie Państwo w innych podręcznikach opornością właściwą, a tematem naszej najbliższej pracy laboratoryjnej jest właśnie wyznaczenie tego współczynnika.
Tu może już uprzedzę od razu, że wstępnie zmierzyliśmy średnicę tego drutu i jego długość. A oto jak przebiega nasze doświadczenie. Przewody, które nas interesują, nawinięte są na walcu. Mamy tu trzy różne przewody z różnych materiałów. Miedź, specjalny drut oporowy i stal. Zasilać układ będziemy z zasilacza. Tu jednocześnie jest miernik, na którym odczytamy od razu natężenie prądu. Ale zasilacz jest tak skonstruowany i tak teraz ustawiony, że za każdym razem pokaże taką samą wartość natężenia prądu. Tak jest ustawiony. Popatrzmy. W przypadku miedzi 0,7, drutu oporowego 0,7 ampera i stali również 0,7 ampera. Wobec tego pomiar będzie się sprowadzał właściwie do odczytania wartości, które nam wskaże woltomierz, bo to napięcie na zaciskach będzie się zmieniać. Do pomiaru wykorzystamy teraz te dwa dolne przewody. Rozpoczynamy od stali. Uwaga! Woltomierz wskazuje 0,4 V. Natężenie prądu, tak jak żeśmy to już stwierdzili, 0,7 ampera. A teraz specjalny drut oporowy używany w różnych urządzeniach, na przykład grzejnikach. Tym razem napięcie wynosi 5 V. Natężenie prądu, tak jak przedtem, 0,7 ampera. Przypomnę jeszcze raz, długość 1 metr w obydwu przypadkach, średnica tego drutu 0,5 mm, napięcie w przypadku stali 0,4 V, w przypadku stopu oporowego 5 V i natężenie prądu w obydwu przypadkach 0,7 A. Pozostałe wielkości myślę, że Państwo już sami obliczą. Tu są jednostki i jeszcze podane, więc myślę, że z tym kłopotów już nie będzie. A my zajmiemy się teraz obwodami nieco bardziej skomplikowanymi. Przykład takiego obwodu znajduje się tu przede mną. Kiedy włączę zasilanie, obserwujemy świecenie trzech żarówek. Żeby to pokazać jeszcze raz, wyłączę na chwilę. Tak, o właśnie, trzy żarówki świecą, a połączone one są w ten sposób jedna za drugą. To znaczy przewód łączący koniec jednego odbiornika łączy nam z początkiem następnego, koniec drugiego z początkiem trzeciego i tak dalej. Natężenie prądu w obwodzie odczytujemy tu od razu na amperomierzu. Wynosi ono 0,2 ampera. To jest na tej czerwonej skali. A teraz zmierzymy napięcia na zaciskach poszczególnych żarówek. Odczytujemy wyniki tutaj, które nam wskaże woltomierz. Pierwsza żarówka 1,8 V. Druga żarówka 2 V. I trzecia żarówka Również 2 V. A napięcie na zaciskach wszystkich trzech żarówek, to znaczy dostarczane ze źródła, no prawie, jak widzimy, chwileczkę, prawie 6 V, dokładniej 5,8 V. Przypomnę jeszcze raz, napięcia na zaciskach poszczególnych odbiorników 1,8 V, 2 V i 2 V. Natężenie prądu we wszystkich przypadkach 0,2 A, bo tu nie było żadnych rozgałęzień. Napięcie całkowite 5,8 V. Trzeba będzie teraz obliczyć poszczególne opory i opór całkowity obwodu. Myślę, że Państwo już zauważyli ciekawą tu właściwość. Napięcie całkowite wypadło nam w tym przypadku właśnie takie. Jest sumą tych napięć cząstkowych mierzonych na poszczególnych odbiornikach. I to było połączenie szeregowe. Czas teraz na rozgałęzienia obwodu. Trzy oporniki mają wspólny początek. Doprowadzamy tu napięcie około 10 V i takie samo napięcie jest na zaciskach każdego z tych oporników, bo po prostu początki one mają wspólne. Zresztą te końce również są ze sobą połączone. Prąd, który płynie przez każdy z nich, może być również odczytany. Natężenie tego prądu wskazują te amperomierze. Proszę zwrócić uwagę teraz na ich wskazania. Natężenie prądu płynącego przez pierwszy opornik, przez drugi opornik i przez trzeci opornik. No i całkowite natężenie prądu pobieranego z baterii, które wynosi tutaj 2 ampery. Jak pamiętamy, napięcie wynosi 10 V i to jest napięcie na zaciskach każdego z tych oporników, jednocześnie napięcie całkowite, bo początki i końce tych części obwodu są wspólne. Natężenia prądu przez pierwszy płynącego 0,75 ampera, przez drugi 0,35 i przez trzeci 0,90. Całkowite natężenie prądu 2 ampery. W wolnej chwili proszę obliczyć poszczególne opory elektryczne poszczególnych tych oporników, no i opór całkowity. Zanim to jednak nastąpi, warto już tu zwrócić uwagę na jedną ciekawą właściwość. Gdybyśmy tutaj obliczyli sumę tych trzech danych, zobaczymy, że w przybliżeniu rzeczywiście będzie 2 ampery. No i nic dziwnego, przecież obowiązuje zasada zachowania ładunku elektrycznego. Gdybyśmy to pomnożyli przez dowolny czas, to przecież mielibyśmy wówczas ładunek. I oczywiście ładunek płynący w tym przewodzie górnym musi być równy sumie ładunków płynących w tych trzech rozgałęzieniach. Z tego wynika właśnie to, co tutaj żeśmy stwierdzili, że suma natężeń prądu w tych trzech rozgałęzieniach jest równa temu właśnie natężeniu prądu.
Proszę obliczenia samodzielnie wykonać, rozszerzyć swoje wiadomości, poznając też bardzo ważne prawo, które dotyczy tych zjawisk, to jest właśnie prawo Kirchhoffa. My postaramy się na naszym następnym spotkaniu podać wyniki tych doświadczeń. Proszę się również rozejrzeć wokół siebie i znaleźć wiele przykładów rozgałęzień obwodów, obwodów nieco bardziej skomplikowanych, począwszy od obwodów elektrycznych, powiedzmy w pojazdach mechanicznych, do sieci zasilającej na przykład nasze mieszkanie. I ja myślę, że potwierdzenie tego wszystkiego Państwo znajdą. My na tym kończymy nasze dzisiejsze spotkanie. Zapraszam na następne. Do zobaczenia.